Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony Władek, jak zawsze. <laughs> Dzisiaj postanowiłem, że porozmawiamy sobie na temat mojej starej szkoły, do której chodziłem, Make Up Star. A postanowiłem, że porozmawiamy o tym dlatego, że część z Was pisze do mnie prywatne wiadomości lub pyta w komentarzach, czy polecam tą szkołę i jak mi się podobała. I też wiem, że dużo z Was nie napisze do mnie takiej wiadomości, bo może się boi, wstydzi lub nie myśli, że odpowiem. A właśnie duża część z Was jest aktualnie przed wyborem szkoły i być może zastanawia się nad właśnie tą. I dlatego postanowiłem, że ten filmik będzie pomocny. Od razu będę mógł odpowiadać tym osobom, które mnie pytają osobiście linkiem i wyjaśniać wszystkie wątpliwości i odpowiadać na wszystkie pytania od razu tym filmikiem. I też przy okazji być może pomogę tym osobom, które w ogóle nie odważyłyby się napisać, więc przechodzimy do odcinka. No więc tak jak wiecie z mojego Instagrama najpewniej, ja skończyłem szkołę Make Up Star dopiero co niedawno bardzo, nawet jeszcze nie zdążyłem odebrać dyplomu. Od razu uprzedzam wszystkich, którzy nie chcą oglądać do samego końca filmiku, to tak spoiler alert, polecam. Bardzo mi się tam podobało i jak najbardziej, jeżeli macie ochotę tam iść do szkoły, to nie będą to zmarnowane pieniądze, dlatego że tak, jest to prywatna szkoła, która jest płatna co miesiąc i wczesne też są płatne. Oczywiście na temat cen informacje znajdziecie na stronie, podejrzewam, że ceny mogą się zmieniać, dlatego ja nie będę podawać. Dobra, w sumie mogę powiedzieć. Ja płaciłem z miesięcznie 650 zł, a raczej moja mama. Natomiast oczywiście ceny mogą się zmieniać, dlatego że szkoła też się rozwija i idzie teraz w innym ciekawym kierunku, ale zaczniemy być może od początku mojej historii z tą szkołą. Ja wam po prostu opowiem, jak wyglądał przebieg mojej nauki tam. Później zrobimy sobie podsumowania, ewentualnie będę robić podsumowania w trakcie. W każdym razie do szkoły przyszedłem, szczerze mówiąc, przypadkiem. Dlatego, że nie miałem za bardzo innego wyboru, nie wiedziałem, gdzie jeszcze indziej miałbym pójść i na tamtą chwilę wcale nie byłem przekonany do tej szkoły, natomiast szedłem do tej szkoły z założeniem, że ja tam potrzebuję tak naprawdę tylko i wyłącznie papierka, bo całą wiedzę teoretyczną i tak już posiadam i właśnie, żeby popracować trochę na praktyce, wiecie, żeby sobie właśnie trochę praktyk narobić. I też fajne jest w tej szkole to, że ona jako jedna z nielicznych, o ile nie jedyna, organizuje praktyki w różnych miejscach. Na przykład ja miałem praktyki w TLC razem z jedną wizażystką, więc tak jakby jeżeli się na to zgłaszacie i macie ochotę, możecie malować w teatrach, w telewizji i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie przyszedłem do tej szkoły, nie wiedząc, czego się spodziewać. Zdjęcia na takie portfolio szkoły wtedy jeszcze było takie sobie. Tamte zdjęcia mi zupełnie nie odpowiadały. Teraz jeżeli wyjdziecie na portfolio szkoły, zobaczycie, że te zdjęcia są bardzo profesjonalne, bo są wykonane przez profesjonalnego fotografa i też na całe szczęście mieliśmy sesję i moja klasa i ogólnie te osoby, które chciały, miały sesję z tym fotografem, więc można było uzyskać i zrobić sobie już na start bardzo dobre, profesjonalne zdjęcie do portfolio, co jest super, jeżeli chodzi o rozpoczęcie waszej kariery makijażowej. Jeżeli chodzi o naukę w szkole, Bo już umówiliśmy sobie czesne. Powinienem był sobie przygotować jakąś listę, ale będę lecieć z głowy. Jeżeli chodzi o naukę szkoły w szkole, rozpoczęła się oczywiście we wrześniu. Rozpoczęła się spotkaniem, które wszystko bardzo ładnie i klarownie wytłumaczyło, co i jak będzie w szkole przebiegało, więc na początku roku już mieliśmy cały plan, wiedzieliśmy, jak to będzie wyglądać. Zajęcia się odbywają 2 razy w miesiącu, w weekendy, co drugi weekend, czyli że jest to szkoła zaoczna, ale mają też tryb dzienny, więc jeżeli zbierze się grupa na tryb dzienny, jeżeli wystarczająco dużo osób się zgłosi na tryb dzienny, można też tą szkołę mieć w trybie dziennym. Jeżeli chodzi... Dostaliśmy jeszcze na początek szkoły, jeżeli absolutnie nie macie żadnych pędzli. Dostaliśmy pędzle, dostaliśmy gąbkę. Niestety nie są to pędzle najlepszej jakości. Ja cały czas używałem swoich, natomiast na początek absolutnie wystarczają. Gąbka nie. Natomiast wtedy oni dawali pędzle z Ibry, a teraz z tego co kojarzę dają pędzle z Inglota, więc i był to upgrade na pewno. I też jest to szkoła, do której do zapisania się potrzebuje się tylko i wyłącznie świadectwa zakończenia waszego liceum. Nie potrzebujecie dawać matury, nie potrzebujecie dawać żadnych waszych prac, po prostu zapisujecie się, płacicie pieniądze i biorą każdego. Więc jeżeli faktycznie macie takie zainteresowanie, a nie posiadacie żadnych umiejętności, to w tej szkole będziecie je w stanie spokojnie zdobyć. Ja akurat byłem na jak się to nazywa, na kierunku makijażysta i stylista. Dlatego, że ta szkoła nie oferuje tylko i wyłącznie nauki wizażu, ale przy okazji zawsze w kierunku wizaż macie zawarty jeden dodatkowy kierunek, czyli że albo stylizację, albo charakteryzację. Możecie też wybrać tą szkołę na 2 lata i wtedy macie wszystko razem, ale z tego, co się dowiedziałem, to w tym dwuletnim kierunku najmniej jest stylizacji, najwięcej stylizacji jest właśnie w tym rocznym studium, na którym byłem ja. Jeżeli chodzi o wykładowców, to muszę przyznać, że to są bardzo dobrzy wykładowcy, dzięki którym o dziwo nauczyłem się <laughs> bardzo dużo, bo tak jak wam powiedziałem, wydawało mi się, że idę do tej szkoły i idę tylko po papierek i po trochę praktyk, natomiast nauczyłem się dość sporo, być może nie tyle z teorii i niewieloma rzeczami oni mogli mnie tam zaskoczyć, bo bardzo wiele, no wiecie, ja siedzę w makijażu tak naprawdę już 8 lat i bardzo wiele się nauczyłem na własną rękę. Natomiast przede wszystkim, zwłaszcza wizażystka Agnieszka Brudny, która prowadzi też kanał Dirty Makeup, na którym w ogóle nie widać jej talentu moim zdaniem. Warto obserwować pracę, jakie ona robi, o ile gdziekolwiek da się je znaleźć, bo jej portfolio na stronie internetowej jakoś mnie bardzo nie zachwyciło. Natomiast portfolio, które przyniosła nam do szkoły pokazać swoje zdjęcia, było już bardzo, bardzo, bardzo zachwycające. I też jest ona takim nauczycielem, który bardzo, bardzo przykłada uwagę do szczegółów i jest bardzo, bardzo wymagająca. Na przykład na jej zajęciach z brwi powiedziała nam, że powszechne pojęcie, że brwi powinny być jak siostry, a nie bliźniaczki, jest bardzo błędne i że mamy dążyć do tego, żeby brwi były jak najbardziej identyczne Po prostu mają być identyczne i tylko tak to będzie wyglądało dobrze. Ona była jedną z takich nauczycielek, która potrafiła podejść, spojrzeć na makijaż, który wykonałaś i powiedzieć, że ta ćwiartka ust jest trochę za okrągła, ta ćwiartka jest trochę za prosta. Widziała najdrobniejszy szczegół, więc to było bardzo super. I ja to bardzo, bardzo doceniałem, dlatego że jakby przez to też sobie bardzo wysoko chciałem podnieść poprzeczkę, żeby po prostu nie mogła się do mnie przyczepić następnym razem, jak przyjdzie. A to było super jednak, że zawsze coś znajdowała, żeby się przyczepić. I o ile to mogło być dla niektórych frustrujące, ja bardzo, bardzo chętnie brałem do siebie te rady i starałem się, żeby to wszystko wyglądało jak najlepiej. Jeżeli chodzi o same zajęcia właśnie, bo pomijając już bardzo fajnych wykładowców, z którymi bardzo fajnie się rozmawia, którzy są bardzo przyjaźni, naprawdę atmosfera w szkole jest bardzo, bardzo super, dyrektorka również w szkole jest bardzo, bardzo super. Jeżeli chodzi o same zajęcia, to oczywiście na każdych zajęciach mamy dzień, w którym jest poruszany jakiś temat, robiony jest na początku dnia pokaz, tak dobrze, na początku dnia jest pokaz, później mamy czas na wykonanie makijażu, który jest później oceniany. Jeżeli ktoś potrzebuje pomocy w trakcie, nauczyciel podchodzi, tłumaczy, pomaga i tak dalej, i tak dalej. Czasami wykonuje jedną połowę, na przykład oka, pokazuje coś tam i mamy to otworzyć z drugiej strony. Oczywiście ja zazwyczaj nikogo nigdy nie prosiłem o pomoc, tylko pytałem, czy jest dobrze. Jeżeli ktoś mówił mi, że nie, to wtedy poprawiałem, chociaż rzadko słyszałem, że coś było źle. Zazwyczaj nauczycielom bardzo podobały się moje prace. Nie próbuję się przechwalać oczywiście, po prostu mam talent. <laughs> Tak, i zajęcia ze stylizacji były również bardzo fajne, jeżeli Was to interesuje, dlatego że mieliśmy je nie tylko w szkole teoretycznie, ale również wychodziliśmy najczęściej do Złotych Tarasów i musieliśmy tam ubierać się nawzajem zgodnie z naszymi analizami kolorystycznymi, zgodnie z naszym stylem lub odtworzeniem stylu jakiejś konkretnej gwiazdy lub na jakąś specjalną okazję, więc to też było super. Co jeszcze o tej szkole mogę powiedzieć? Fajnie, że organizują od czasu do czasu sesje zdjęciowe z prawdziwym fotografem, który zajmuje się fotografowaniem zdjęć i też retuszem, dzięki czemu właśnie mogliśmy uzyskać i stworzyć dla siebie profesjonalne zdjęcia, tak jak już na początku mówiłem, do portfolio. Też na zajęciach od razu jest dostępna duża lampa pierścieniowa, którą jesteście w stanie oświetlać makijaże, które zrobiliście na sobie, dlatego że pracuje się w parach i na kursantki malują się wzajemnie. Jesteście w stanie jakby robić sobie zdjęcia przed i po, żeby już mieć przed rozpoczęciem pracy w zawodzie jakieś zdjęcia pokazujące wasze prace, także nie wchodzicie jakby z zerowym portfolio lub z zerowym jakby zasobem waszych prac w zawód. I to już niezależnie od tego, czy chcecie malować na sesjach zdjęciowych, tak jak ja się będę starać, czy chcecie malować bardziej klientów indywidualnych, znajdziecie tam nauczycieli dla siebie. Tak jak mówię, Agnieszka Brudny jest bardziej od tej strony high fashion, od tej strony editorial, od tej strony właśnie sesji zdjęciowych, bo przede wszystkim tym się zajmuje. Są też nauczyciele, którzy właśnie pokazują ten taki bardziej klasyczny makijaż, który będzie odpowiadać właśnie przede wszystkim klientkom. I fajne jest w tej szkole to, że nie uczycie się z jednym nauczycielem, tylko macie ich wiele.
I dzięki czemu możecie poznać wiele technik i różnych sposobów wykonywania makijażu i wiecie, od każdego brać sobie to, co Wam odpowiada. Dziewczyny z mojej klasy delikatnie marudziły na to, że właśnie tych zmian nauczycieli było niewystarczająco wiele. Natomiast ja osobiście byłem bardzo, bardzo zadowolony, że najwięcej zajęć, jakie mieliśmy, były właśnie z Agnieszką Brudny, dlatego że ona przygotowywała właśnie pod tym kierunkiem, pod jakim ja najbardziej chcę się szkolić, ale również przy okazji była bardzo dokładna i bardzo wymagająca, więc można było u niej przede wszystkim starać się o podniesienie swojej poprzeczki i wymagań co do siebie, ale zajęć z innymi nauczycielami również nie brakowało, więc ja z dziewczynami po prostu się nie zgadzałem i ja byłem bardzo zadowolony z tego. Jeżeli jeszcze chodzi ogólnie o zakończenie samej nauki, nauka kończy się oczywiście obroną pracy dyplomowej, gdzie musicie wykonać pracę pisemną i pracę na modelce. Nie wiem, czy to się zmieni niebawem, natomiast my na modelce musieliśmy zrobić włosy, co było w porządku. Mieliśmy również zajęcia z włosów, takie podstawowe, żeby można było wykonać te najbardziej właśnie podstawowe fryzury, ponieważ to nie jest kierunek fryzjerstwo. Aczkolwiek jest to bardzo, bardzo fajne uzupełnienie do waszej pracy. Warto jest umieć zrobić przynajmniej jakiekolwiek podstawowe fryzury. Więc trzeba było zrobić makijaż oczywiście na modelce, trzeba było zrobić fryzurę i trzeba było uszyć strój, czego większość klasy również ze mną nie rozumieliśmy. Dlaczego mamy szyć strój, skoro nie mamy w ogóle żadnych podstaw krawiectwa w tym. Oczywiście ja Wam już pokazywałem <laughs> moją pracę, z której jestem bardzo, bardzo dumny. Podejrzewam, że wkleję ją jeszcze raz tutaj teraz. Tak wyglądała sukienka, którą ja uszyłem. Natomiast wiele dziewczyn napotkało dużo kłopotów z tym, żeby stworzyć coś, co będzie wyglądało po prostu dobrze i to nie jest proste dla kogoś, kto nie ma pojęcia, jak się szyje, jak to zrobić. Zwłaszcza, że byliśmy klasą, która się zajmuje stylizacją, więc moim zdaniem i zdaniem mojej klasy bardziej logiczne jest to, że powinniśmy ubrać modelkę, aniżeli szyć dla niej ubrania, więc pod tym kątem na pewno bym chciał, żeby szkoła zmieniła swoją politykę pracy dyplomowej. Pozostała część moim zdaniem jest jak najbardziej fair i jak najbardziej ok. Te włosy również są moim zdaniem ok. Więc tak mniej więcej wyglądała moja nauka w szkole. Mieliśmy, tak jak powiedziałem, co tydzień był jakiś konkretny temat, który przerabialiśmy, czasami były sprawdziany, ale raczej rzadko. Mieliśmy trochę historii makijażu, mieliśmy trochę historii ubioru, mieliśmy właśnie o materiałach, jeżeli chodzi o stylizację, mieliśmy analizy kolorystyczne, mieliśmy omówione różne właśnie techniki makijażu, od smoki, od ślubnych, od francuskiej kreski, od czerwonych ust i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę szkoła podchodzi do tematu bardzo, bardzo wyczerpująco.
I właśnie pod tym kątem, jak ja kiedy słuchałem, czy mi czegoś brakuje z mojej wiedzy, czego nauczyciele nie powiedzieli, raczej zawsze było powiedziane dokładnie wszystko to, co ja już wiedziałem, więc, a jako że zakładam, że wiem bardzo dużo, to jak się to nazywa, to się bardzo z nimi zgadzałem i uważałem, że prowadzą swoje lekcje bardzo, bardzo dobrze i bardzo, bardzo rzetelnie. Mieliśmy też makijaże artystyczne i tak dalej. I tak jak Wam mówiłem na samym początku, wydawało mi się, że przechodzę do tej szkoły z bardzo dużą wiedzą, która już by spokojnie wystarczyła do pracy w zawodzie, dlatego że tak jak wiecie, bardzo dużo wizażystów pracuje bez jakiejkolwiek szkoły i to jest absolutnie w porządku, ale szkoła ma swoje plusy, takie, że jesteście w stanie się dowiedzieć czegoś, czego może jeszcze nie wiedzieliście. W moim wypadku może aż tak dużo się nie dowiedziałem, natomiast bardzo, bardzo podniosła się moja precyzja pracy i moja dokładność patrzenia i po prostu nauczenie się widzenia tych błędów, których ja wcześniej nie byłem w stanie zauważyć. Praktyka również bardzo, bardzo mi pomogła. Można było poznać kosmetyki, których wcześniej się być może jeszcze nigdy nie używało i dowiedzieć się, jakie kosmetyki po prostu kupić sobie do kufra, więc też jest zdecydowaną przewagą nad tym, by uczyć się w szkole, ale moim zdaniem przede wszystkim właśnie poznanie różnego rodzaju technik i nawiązanie też znajomości na przyszłość, bo poznajecie grupę wizażystek, w której będziecie mogli razem sobie pomagać, o ile jesteście osobami, które są koleżeńskie i lubią się wspierać. Ja osobiście uwielbiam dziewczyny, z którymi się uczyłem i zawsze, jeżeli będę w stanie jakkolwiek im pomóc, na pewno będę wyciągać do nich rękę i wiem, że dziewczyny również będą wyciągały rękę do mnie i mam nadzieję, że ta koleżeńskość pozostanie między nami na cały czas naszej pracy w zawodzie po prostu. Tak, to już jest dość długi filmik, więc postaram się streszczać. Jeżeli chodzi o to, czy polecam szkołę, tak, jak najbardziej polecam szkołę. Moim zdaniem szkoła idzie aktualnie w bardzo dobrym kierunku, dlatego że zaczyna brać bardziej nowoczesne i bardziej takie obecne teraz spojrzenie na makijaż, co jest super. Macie tam zajęcia z bardziej tradycyjnych makijaży, jeżeli chcecie iść w malowanie klientek. Macie tam zajęcia z makijaży high fashion, artystycznych, jeżeli chcecie pracować przy sesjach. Macie tam zapewnione sesje zdjęciowe od czasu do czasu. Niektóre były płatne, od razu mówię, ale warto, dlatego że wychodzi i tak o wiele, wiele taniej za zdjęcie, niż gdybyście mieli sobie takie zdjęcie kupić i wynająć fotografa, studio i modelkę, więc to było bardzo super. Tak, ja osobiście bardzo, bardzo szkołę lubiłem w ogóle jeszcze Wam opowiem jako ciekawostkę. Ja do szkoły przyszedłem nikomu nie mówiąc o moim kanale, dlatego że nie chciałem, żeby to wpłynęło jakkolwiek na odbiór mnie przez nauczycieli lub uczennice. Oczywiście wszyscy zauważyli po tym, jak zacząłem malować, tak wiecie, że to nie jest dla mnie nowość i że ja wiem, co robię mniej więcej. Natomiast starałem się to zachować przez dłuższy moment w tajemnicy. Oczywiście wydało się to po jakimś czasie, ale starałem się jak najdłużej, żeby to było moją własną tajemnicą małą. I mimo że wiedziałem, że niektóre osoby się dowiedziały, to bardzo rzadko kiedy były tak naprawdę dosłownie dwie osoby, z którymi ja rozmawiałem na temat mojego kanału i z którymi się jakoś bardzo na ten temat zwierzałem, wymieniałem informacjami i tak dalej. Zawsze trzymałem ten temat pod kłódką, bo nie chciałem, żeby ktokolwiek czuł się być może urażony lub być może, że jestem jakiś arogancki lub że myślę, że zjadłem wszystkie rozumy i tak dalej, i tak dalej. Więc zależało mi, żeby być takim no-name'em, siedzieć cicho i przede wszystkim się uczyć, chłonąć wiedzę, nabierać doświadczenia i tak dalej, żeby nie zrobić tego show Władka, bo to nie o to chodzi i nie po to była ta szkoła. Tak, szkoła naprawdę jest mega. Ja Wam ją bardzo serdecznie polecam. Mam nadzieję, że rozwiałem wątpliwości niektórych osób, które zastanawiały się nad tą szkołą i mam nadzieję, że pomogłem Wam. Jeżeli macie jakiekolwiek inne pytania, teraz zachęcam Was bardzo serdecznie, żebyście je zadawali właśnie pod tym filmikiem, bo mogłem coś pominąć, jestem człowiekiem i zwłaszcza, że nie przygotowałem się za bardzo do tego filmiku, za co Was przepraszam. Ale właśnie będę odpowiadać na nie pod spodem, tak żeby też osoby, które oglądają ten filmik, mogły pójść sobie na dół i zobaczyć odpowiedzi i pytania, jeżeli czegoś brakowało. Więc tak, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i że okazał się dla Was pomocny, bo przede wszystkim o to mi chodziło. Więc tak, ja jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Pa!